Miałam czterdzieści sześć lat i prowadziłam stosunkowo spokojne życie u boku mojego męża. Nasza rutyna była prosta, wstawaliśmy wcześnie, piliśmy razem kawę, a on udawał się do salonu samochodowego, gdzie pracował jako sprzedawca samochodów. Ja natomiast zajmowałam się domem, codziennymi obowiązkami, a czasami angażowałam się w drobne projekty rękodzielnicze. Mój mąż zawsze był człowiekiem oddanym pracy, P R A C O W I T Y M i ambitnym. W ostatnich miesiącach jeszcze bardziej się angażował, wychodząc wcześniej i wracając później, próbując przewyższyć wyniki z poprzedniego miesiąca. Za wszelką cenę chciał zostać najlepszym sprzedawcą w zespole. Pamiętam, jak wracał do domu wyczerpany, ale dumny, opowiadając o każdej negocjacji, każdym trudnym kliencie, którego udało mu się przekonać. Podziwiałam jego pasję do pracy, mimo że sprawiało to, że mieliśmy mniej czasu razem. Na początku tego miesiąca poinformował mnie, że jest bliski osiągnięcia ważnego celu. Jeśli mu się uda, firma zaoferuje nagrodą wyjazd do luksusowego ośrodka wypoczynkowego, jednego z najlepszych w kraju. Serce zabiło mi szybciej, gdy o tym mówił, wyobrażając nas odpoczywających w rajskim miejscu. Tygodnie ciągnęły się, podczas gdy on gonił za liczbami. Wspierałam go, jak mogłam, przygotowywałam lekkie i zdrowe posiłki, utrzymywałam porządek w domu i trzymałam kciuki, żeby wszystko się udało. Wiedziałam, że ta podróż nie będzie tylko nagrodą, ale kamieniem milowym dla niego, czymś, co symbolizowałoby jego wysiłek. W końcu nadszedł dzień, w którym wszedł do domu z ogromnym uśmiechem na twarzy. Osiągnął cel! Jego oczy błyszczały, a on ledwo powstrzymywał ekscytację, pokazując mi voucher na wyjazd. Ośrodek był sławny, pięciogwiazdkowy, z pełnym wyżywieniem i różnorodnymi atrakcjami. To było coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy. Ściskaliśmy się mocno w salonie, czując energię osiągnięcia. Spojrzał na mnie z czułością i powiedział: ta podróż należy do nas, na to zasługujemy. Jego duma wydawała się przepełniać, a ja byłam szczęśliwa, widząc go spełnionego. W nadchodzących dniach zaczęliśmy planować, co zabrać, jakie ubrania będą odpowiednie, wyobrażając sobie krajobrazy, baseny, luksusowy pokój. Ekscytacja ogarnęła nas oboje. Rzadko mieliśmy taką szansę, by uciec od rutyny. Zazwyczaj nasze wakacje były skromne, szybkie wizyty na najbliższej plaży, nic zbyt wyrafinowanego.
Teraz mieliśmy wyruszyć w całkowicie inne doświadczenie. Oczekiwania były duże, a ja, choć trochę niespokojna, nie mogłam się doczekać, by przeżyć tę przygodę u boku mężczyzny, z którym dzieliłam tyle lat mojego życia. Podróż miała zapowiadać nowy etap w naszym małżeństwie. W końcu nadszedł dzień wyjazdu. Wstaliśmy wcześnie, pełni entuzjazmu, spakowaliśmy walizki i udaliśmy się na lotnisko. Mój mąż, zawsze zorganizowany, już wcześniej przygotował wszystko. Siedząc w samolocie, patrzyliśmy przez okno na błękitne niebo, czując dreszczyk emocji. Nie pamiętałam, kiedy ostatni raz razem lataliśmy samolotem. To uczucie przygody tylko wzmacniało przyjemność z osiągnięcia celu. Podczas lotu rozmawialiśmy o atrakcjach ośrodka, co moglibyśmy zrobić najpierw po przyjeździe, jakie restauracje spróbujemy i jak skorzystamy z pełnej infrastruktury, która była do naszej dyspozycji. Po wylądowaniu zostaliśmy powitani eleganckim transferem, który zawiózł nas bezpośrednio do ośrodka. Droga była otoczona zapierającymi dech w piersiach krajobrazami, zielonymi górami, krystalicznie czystymi strumieniami, kolorowymi kwiatami. To było sceneria godna pocztówki. Ośrodek znajdował się w uprzywilejowanej okolicy, otoczony ogromnymi, starannie utrzymanymi ogrodami. Było wielu uśmiechniętych pracowników, gotowych spełnić każde życzenie. Natychmiast poczuliśmy klimat ekskluzywności i komfortu. Po przybyciu do recepcji zostaliśmy przywitani kieliszkiem szampana i naszyjnikiem z kwiatów. To był prosty gest, ale wzmacniający poczucie, że przeżywamy coś wyjątkowego. Moja skóra włosiliła się od podekscytowania. Po zameldowaniu pracownik towarzyszył nam do naszego pokoju. Był przestronny, z ogromnym łóżkiem, balkonem z widokiem na główny basen i wysmakowaną dekoracją. To było miejsce, które emanuowało luksusem i spokojem. Mój mąż otworzył walizkę i już położył strój kąpielowy na łóżku, sugerując, abyśmy poszli na spacer po ośrodku. Zgodziłam się. Chciałam wszystko zbadać, poczuć atmosferę, odkryć każdy zakątek. Przechadzając się po korytarzach, zobaczyliśmy tematyczne restauracje, bary z kolorowymi drinkami, baseny o różnych kształtach oraz przestrzenie dedykowane sportowi i relaksowi. Był tam pokój do masażu, strefa jogi, korty tenisowe, a nawet pole golfowe. Ta atmosfera wakacji i nagrody ogarnęła nas. Czuliśmy, że jesteśmy znacznie poza naszą rutyną.
Tam byliśmy tylko dwiema osobami gotowymi do zabawy, relaksu i tworzenia nowych wspomnień. Już zameldowani, postanowiliśmy spróbować głównego bufetu na obiad. Było tam imponująco dużo dań krajowych i międzynarodowych, różnych kuchni i nieodpartych deserów. Prezentacja potraw była prawdziwym widowiskiem. Po posiłku zdecydowaliśmy się trochę przejść po ogrodach. Południowe słońce kąpało trawniki, a kwiaty wydzielały subtelne zapachy. To było jak oaza spokoju, daleka od codziennych problemów. Spośród różnych oferowanych atrakcji zwróciła moją uwagę strefa wellness. Było tam pełne spa, z jacuzzi, saunami i bardzo dobrze polecanym przez gości pokojem do masażu. Pomyślałam sobie, dawno nie miałam dobrej masażu. Żyjąc w codziennym pośpiechu, rzadko pozwalałam sobie na dbanie o siebie. Tam mogłam spróbować czegoś nowego, całkowicie się zrelaksować. Mój mąż, podekscytowany polem golfowym, powiedział, że chciałby spróbować tego sportu. Zachęcił mnie do umówienia się na sesję masażu, ponieważ to była idealna okazja, aby skorzystać z ośrodka na nasz sposób. Poczułam dreszczyk emocji, wyobrażając sobie, jak to będzie. To było coś prostego, ale jednocześnie innego doświadczenia, troska o ciało i umysł. Byłam gotowa wypróbować wszystko, co to miejsce miało do zaoferowania. Przed kolacją odwiedziłam recepcję spa i umówiłam się na sesję masażu na następne popołudnie. Recepcjonistka była sympatyczna i pokazała mi menu masaży, relaksacyjny, terapeutyczny, z gorącymi kamieniami, tajski i inne. Wybrałam tradycyjny masaż relaksacyjny, ponieważ to był mój pierwszy raz. Recepcjonistka uśmiechnęła się i powiedziała, że się nie zawiodę. Przyznaję, że moja ciekawość już była rozbudzona. Nie mogłam się doczekać, aby poczuć profesjonalne ręce dbające o każdy spięty mięsień. Obudziłam się z słońcem delikatnie wchodzącym przez zasłony. Mój mąż wyszedł wcześnie na golfa, a ja zostałam sama w pokoju. Wzięłam długi prysznic, założyłam miękki szlafrok i spokojnie zeszłam na śniadanie. Kilka minut przed umówioną godziną udałam się do spa. Otoczenie miało delikatne światło, relaksującą muzykę i subtelny aromat olejków eterycznych. Recepcjonistka, uśmiechnięta, poprosiła, abym chwilę poczekała w poczekalni. Wkrótce pojawiła się kobieta w nieskazitelnym białym uniformie i serdecznym uśmiechu. Przedstawiła się, była masażystką, która będzie mnie obsługiwać tego popołudnia. Jej głos był spokojny, a spojrzenie życzliwe.
Przeszliśmy do sali masażu, przytulnej przestrzeni z centralnym leżeniem, pachnącymi świecami i instrumentalną muzyką w tle. Zaproponowała mi wodę i poprosiła, abym swobodnie położyła się na brzuchu na leżeniu. Podczas przygotowań zapytała, czy miałam już wcześniej masaż. Odpowiedziałam, że nie, to mój pierwszy raz. Uśmiechnęła się i powiedziała, że będzie to wyjątkowe doświadczenie. Było coś w jej sposobie mówienia, co sprawiało, że czułam się komfortowo. Zamknięte drzwi sprawiły, że poczułam się oddana temu miejscu. Masażystka zaczęła tłumaczyć, że użyje neutralnego oleju i delikatnych ruchów. Celem było zrelaksowanie się, złagodzenie napięć. Położyłam się, głęboko oddychając, zauważając spięte ramiona po latach zaniedbania własnego ciała. Podała mi ręce na plecach i zaczęła masować powoli, z lekkim naciskiem. Od tego momentu skupiłam się tylko na doznaniach. Jej dotyk był mocny, ale delikatny, a moje ciało reagowało, rozluźniając się, rozluźniając każdy mięsień, każdy węzeł. Byłam gotowa odkryć nowy aspekt własnej przyjemności. Masaż rozpoczął się od moich ramion i karku, najbardziej napiętych obszarów. Krążącymi ruchami uwalniała punkty napięcia, sprawiając, że wzdychałam z ulgi. Czułam ciepło oleju na skórze i twardość jej dłoni. Podczas pracy na moich plecach masażystka swobodnie rozmawiała ze mną. Komentowała pogodę, pytała, czy podoba mi się ośrodek, a ja odpowiadałam szczerze, opisując swoje wrażenia. Było coś w tonie jej głosu, co jeszcze bardziej mnie relaksowało. To nie był tylko profesjonalny serwis, to była przyjazna interakcja międzyludzka. Delikatne światło w pomieszczeniu i spokojna muzyka wzmacniały uczucie intymności. W miarę postępu masażu czułam, że moje ciało staje się lżejsze, prawie unosząc się. Jej dotyk miał niesamowitą precyzję, jakby znała dokładne miejsce każdego wrażliwego punktu. W pewnym momencie poczułam falę ciepła przebiegającą przez moje ciało. To nie był tylko relaks, to było coś więcej, subtelne, delikatne podniecenie, które wyłaniało się z nieznanego miejsca we mnie. Moje serce trochę przyspieszyło i zauważyłam, że masażystka dostrzegła moją reakcję. Nie przerwała masażu, ale jej dotyk zwolnił tempo, stając się niemal prowokujący.
Jej ręka przesuwała się nie tylko po moim karku i ramionach, ale także delikatnie schodziła wzdłuż pleców, głaszcząc obszary bliższe talii i boków ciała. Pojawiło się nieoczekiwane poczucie przyjemności. Starałam się zachować spokój, głęboko oddychając, ale nie mogłam zaprzeczyć sobie, byłam podekscytowana. To mnie zaskoczyło, ponieważ nigdy nie wyobrażałam sobie, że poczuję coś takiego podczas profesjonalnego masażu. Wydawało się, że odczytuje moją energię. W pewnym momencie zobaczyłam, jak nieco się pochyla, zapach jej ciała mieszał się z olejem, a jej dłonie teraz eksplorowały bardziej wrażliwe obszary, delikatnie i celowo obwodując moją skórę. Moje ciało reagowało, a delikatne napięcie seksualne unosiło się w powietrzu. To nie był już tylko relaksacyjny masaż, działo się coś bardziej intensywnego, czego nie wiedziałam, jak zinterpretować, ale nie chciałam tego przerwać. Moje myśli się mieszały, byłam zamężna, byłam tam przypadkowo, nigdy nie rozważałam zdrady męża ani zaangażowania się w relacje z inną kobietą. Ale w tym momencie świadomość mojej własnej seksualności płynęła swobodnie. Masażystka, zauważając mój stan, zaczęła stosować delikatniejsze, ale dłuższe dotknięcia w okolicach bioder, a czasami jej palce wydawały się obrysowywać kontur mojej skóry z pożądaniem. Moje serce biło mocno, a twarz zaczynała mi się rumienić. Byłam na brzuchu, ale mogłam wyobrazić sobie jej uważne spojrzenie, powściągliwy uśmiech. Rodziła się tam rodzaj cichej gry, gdzie gesty mówiły więcej niż słowa. Nagle zatrzymała się na chwilę, przybliżyła twarz do mojego ucha i szepnęła: jeśli coś cię niepokoi, proszę, daj mi znać. Jej głos był niemal szeptem, co sprawiło, że cała moja skóra włosiliła się. Zamiast poprosić ją o przerwanie, odpowiedziałam długim westchnieniem. Nie chciałam przerywać, nie mogłam powiedzieć nie. To ją zachęciło. Jej dłonie teraz przesuwały się z większą siłą, delikatnie zbliżając się do moich ud. Czuć było wyczuwalną napięcie sensualne w powietrzu. Nigdy nie czułam się tak żywa, tak świadoma własnego ciała. W tym chronionym środowisku, daleko od osądów, doświadczałam strony siebie, której wcześniej nie znałam. Masażystka wykazywała się doświadczeniem i wrażliwością. Nie była nachalna, ale jej obecność była hipnotyzująca. Wyglądało na to, że dokładnie wie, jak prowadzić ten cichy taniec, przekształcając masaż w akt osobistego odkrywania.
Moje podniecenie rosło, pulsowało we mnie. Poczucie potrzeby spojrzenia jej w oczy, zobaczenia jej twarzy podczas dotykania mnie było silne. Powoli uniosłam ciało, odwracając się na bok, aż stanęłam twarzą do niej. Patrząc w jej oczy, spotkałam parę błyszczących oczu, powściągliwy uśmiech i spokojną twarz. Nie powiedziała nic, ale jej wyraz zapraszał mnie do dalszego działania, do nieustraszenia się tego momentu. Nie myśląc zbyt długo, kierując się nowym impulsem, przybliżyłam swoją twarz do jej. Nasze usta zetknęły się w delikatnym, miękkim pocałunku, potwierdzającym to, co dłonie i ciała już zaczęły mówić. Ten pocałunek był jak zapalenie iskierki. Pozwoliłam, aby szlafrok spadł z moich ramion, odsłaniając skórę, a ona również zbliżyła się, dotykając mojego twarzy opuszkami palców. To było uczucie mieszanki czułości i pożądania. Świece oświetlały pomieszczenie miękkim światłem, a delikatna muzyka wydawała się teraz towarzyszyć rytmowi naszych oddechów. Nigdy wcześniej nie całowałam innej kobiety, ale tam, w tym kontekście, wszystko wydawało się naturalne i urocze. Pochyliła się nade mną, kładąc lekkie pocałunki na moim karku i ramionach, podczas gdy jej ręce eksplorowały moje krągłości z ostrożnością. Odpowiadałam, prowadząc palcami po jej ramionach, czując teksturę jej skóry. Każdy ruch był powolny, delikatny, jakbyśmy eksplorowały nieznany i święty teren. Mój umysł był wolny od osądów, tylko oddany chwili, pozwalając sobie na odczuwanie bez poczucia winy. W miarę upływu minut intensywność rosła. Nasze ciała łączyły się płynnie, a aromat olejków i perfum był subtelnym afrodyzjakiem. Byłam w ekstazie, czując elektryczny prąd pożądania przepływający przez każdą komórkę. Masażystka okazała się biegła nie tylko w masażu, ale także w sztuce uwodzenia. Używała języka w niezwykle przyjemny sposób. Jej dotyk był precyzyjny, budząc doznania, o których nie miałam pojęcia. Chwilę później używała języka i także palców. Całkowicie się oddałam, bez strachu, bez wahania, aż moje pożądanie namoczyło jej usta. To intymne spotkanie było znacznie więcej niż tylko sferą cielesną. Było to odkrycie samej siebie, moment, w którym zdałam sobie sprawę, że seksualność może wyrażać się w niespodziewany, intensywny i równie piękny sposób. Nie wiem dokładnie, ile czasu tam spędziłyśmy, zanurzone w sobie nawzajem. Czas wydawał się zawieszony, rzeczywistość zewnętrznego świata znikała. Byłam tylko doznaniami, skórą, pożądaniem, przyjemnością.
Kiedy w końcu się rozdzieliłyśmy, przez kilka chwil trzymałam oczy zamknięte, chłonąc to, co się wydarzyło. Uśmiechnęła się do mnie dyskretnie, poprawiła moje ubrania i zapytała, czy wszystko w porządku. Ja tylko skinęłam głową, wciąż bez tchu. Zanim wyszłyśmy, wymieniłyśmy porozumiewawcze spojrzenie. Nie potrzebowałyśmy słów. Otworzyła drzwi i zostawiła mnie samą w pokoju, z pewnością, że ten moment pozostanie w mojej pamięci na zawsze. Wróciłam do pokoju wolno, wciąż oszołomiona tym, co się stało. Mój mąż był tam, podekscytowany golfem, opowiadał mi o swoich uderzeniach, ale ja byłam daleka, unosząc się w innym wszechświecie. Zjedliśmy razem kolację w ostatni dzień pobytu w ośrodku. Jedzenie zachowało swój spektakularny smak, ale mój podniebienie było bardziej wrażliwe, a umysł latał. On nie zauważył mojego zamyślenia, przypisując to zmęczeniu. Następnego ranka spakowałyśmy walizki, by wrócić. Nie wiedziałam, jak poradzić sobie z wirującymi emocjami, które przeżyłam. Poczuciłam kłopotliwy cień winy, ale jednocześnie ogromną wdzięczność za przeżycie czegoś tak niezwykłego. Wsiadłyśmy do samolotu powrotnie. Mój mąż, zadowolony z nagrody, mówił o przyszłych planach, o tym, jak ta podróż zmotywowała go do dalszego wysiłku w pracy. Słuchałam go z czułością, ale mój umysł wracał do sali masażu. Obraz masażystki, jej dotyk, jej spojrzenie, jej uśmiech, wszystko było wyraźnie zapisane. To było wspomnienie, które pulsowało we mnie, sekret, który będę nosić odtąd. Po powrocie do domu wróciłyśmy do rutyny. Mój mąż kontynuował swoją pracę, ja zajmowałam się codziennymi obowiązkami. Ale kobieta, którą byłam wcześniej, nie była już tą samą, która teraz składała ubrania i przygotowywała kolację. Coś się zmieniło. Próbowałam zrozumieć, co to doświadczenie oznacza dla mnie. To nie była po prostu zdrada, to było odkrycie, kontakt z częścią mojej tożsamości, której nie znałam. Nie wiedziałaś, z kim porozmawiać ani jak to przetworzyć. Postanowiłam zachować wspomnienie w sobie. Nie powiedziałam nic mężowi. Ta noc w ośrodku należała tylko do mnie, jako sekretne skarby. Od czasu do czasu, podczas cichych popołudni w domu, zamykałam oczy i wspominałam dotyk masażystki, czując, jak mój oddech się zmienia, moje ciało reaguje nadal na pamięć. To była zapalona płomień we mnie. Dziś, pisząc tę linię i przypominając sobie każdy szczegół, jestem pewna, że to doświadczenie w ośrodku nigdy nie zostanie zapomniane. To był moment, który nauczył mnie, że życie potrafi nas zaskoczyć i że pożądanie czasami pojawia się tam, gdzie się go najmniej spodziewamy.
Podobała Ci się ta historia? Mam nadzieję, że cieszyłeś się każdą sekundą. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, wiesz, co robić. Polub i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych przyszłych materiałów. Powiedz mi w komentarzach, co myślisz. Chciałbym wiedzieć, co myślisz. Do następnego razu. Będę na ciebie czekać.